Cześć kochani, witam was w moim pierwszym odcinku z Awatarii i w tym pierwszym odcinku chciałam wam pokazać sposób na goldy, czyli jak zarobić w niecałe 5 minut. Pierwszym krokiem, który musimy zrobić, wpisujemy w naszej wyszukiwarce 10 minut mail, kopiujemy nasz e-mail, który jest dostępny tylko 10 minut, ale oczywiście możemy, ojejku, ja już chyba mam go skopiowanego. Mamy jeszcze 10 minut i możemy sobie przedłużyć. Ok. Wchodzimy następnie na stronę naszej klasy, chyba że gdzie wy tam macie, wiem, że na NK na pewno działa. Rejestrujemy się od nowa, czyli wpisujemy jakieś, nie wiem, E. Wklejamy nasz e-mail. Kurczę. Chwilunia. Mi to się ostatnio stało z tym kopiowaniem i kurczę. Dobra, będę musiała przepisać, ale zrobię to bardzo szybko. 0 0 4 5 małpa mvrht.net. Oczywiście wy będziecie... O Jezu, co to mi się dzieje znowu, no. Okej. Oczywiście będziemy mieli... W hasło wpisujemy takie jak nasz e-mail, chyba że ktoś chce sobie specjalne zrobić. Miasto też, żeby już nie przedłużać, albo możecie jakieś bla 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 wpisać. Datę urodzin też kompletnie jakąś, powiedzmy 2008. Najgorsze, co musimy zrobić, to jeśli na przykład ktoś ma problem ze wzrokiem, to mu trochę zajmie takie wpisywanie kodu, bo czasami serio one są niewyraźne, że ja nawet nie mam problemu ze wzrokiem, ale ja czasami też mam problem. Klikamy załóż konto, zapisujemy sobie hasło, jak chcecie znowu wejść na to konto. Ok, wchodzimy w naszą pocztę, odświeżamy, chociaż i tak zaraz przyjdzie wiadomość, więc ja nie muszę odświeżać. Poczekamy, zaraz powinna przyjść wiadomość od zespołu naszej klasy. Jeśli długo nie przychodzi, możemy kliknąć tutaj i oni wysyłają nam drugi raz. O, już mamy. Klikamy aktywuj konto. Wpisujemy swoją nazwę użytkownika na koncie, którym gramy.
This is a star-studded collaboration.
I'm Nicki Minaj. That's PB. Let's go.
Wybaczcie, że tak. Ojejku, dobra, piszę tak. Dobra, mamy moje oto konto. Następnie wylogowuję się i loguję się na moje. Ok, jestem już na moim koncie. Jak widzę, ktoś zaprosił mnie do znajomych. Akceptuję to zaproszenie. I następnie klikam, że chcę zagrać w grę Awataria. Najgorzej, co trzeba czekać, to reklamy. Ja mam adblocka, ale wstrzymałam, bo nie chciałam widzieć Awataria. Tylko muszę trochę poczekać, ale nie, będzie ta reklama. Czyli okej. Trochę lagi są, bo jest godzina, o, 23, a naprawdę już tak późno jest? Nie wiedziałam. Jak widzicie, coś mi się dzieje z tym durnym komputerem. To was bardzo przepraszam, bo nie dość, że jak mi na Awatari psuje, to na MSP, na wszystkim. Jak gram, nic się nie dzieje, tylko jak włączam program, nie wiem. Jakieś chore. Jestem już na Awatari. Aha, tutaj już możemy skasować. Okej. Jestem. Ja mam teraz aktualnie 10 goldów. Ojej, nie zadania, przepraszam. Co to za dziadostwo? Okej. Zlatujemy w dół i zapraszamy nasze konto. Okej. Wylogowujemy się. Okej. Mamy otóż już nasze konto, na które się logowaliśmy. Klikamy zagraj. I teraz uwaga, proszę bardzo mnie wyraźnie słuchać. Klikamy zagraj. I teraz tak. Czekamy, jak się reklama załaduje, ale otwieramy pocztę. Poczekamy na tą reklamę. Ojejku, jeszcze długa reklama, nie. Oj, nie, nie, nie. Szybko, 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 proszę was. Jak ja nienawidzę tych reklam, muszę znowu wziąć tego adblocka.
Ok, i teraz klikamy znowu raz zagraj. Pamiętajcie, musimy to zrobić dwa razy i żeby za pierwszym razem nie zalogowało nam się, żeby nie zalogowało nam się, nie zalogowało się nam, żeby utworzyć użytkownika i w ogóle, bo wtedy ten sposób nam nie zadziała. Następnie teraz już logujemy się normalnie, jakbyśmy chcieli się zalogować, już utworzyć użytkownika. O, laptopa i tak wysłali bez zabezpieczenia. Dziwne, te reklamy czasami mnie rozwalają. Okej. Teraz nam się ładuje. I od razu co zrobimy? Nie wiem, ale mi się chyba tylko tak wydaje, że jak się... O Jezu. Robi do przodu, to to przyspiesza. Boże. Jak mi jeszcze raz coś takiego... Ten komp... I teraz tak. Bierzemy, klikamy użytkownika i wylogowujemy się. Ok. Teraz wchodzimy na nasze prawdziwe konto. Ok, już jestem. Teraz wchodzę na awatarię. Ok. O, 23, ale bardzo dużo osób jest. Oj. Teraz niestety te reklamy, ale dobra, są te krótkie, to dobrze. Że nie są długie. Okej, zalogowałam się i jak widzimy, dostaję powiadomienie, że twój znajomy, matko kochana, zarejestrował się w grze, oto nagroda, zaproś więcej znajomych. Dostajemy 10 goldów. Jak widzimy, mam teraz 20 goldów. Więc to jest naprawdę super sposób w 8 minut i kilka sekund. Więc zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału i lajkowania tego filmiku. Cześć!